Dzień dobry, kochanemu Państwu. Trzy rzeczy, żebym się nie pomylił. Raz, dwa, trzy. Po pierwsze, to moja natura nareszcie się cieszy, ponieważ ja jestem defetystą z natury i taki dzisiaj jest ten odcinek. Za cholery radości tam nie ma. Ani trochę. Po drugie, żeby mi geografowie nie zarzucili, że istnieje na świecie taka kraina na wschód od Kraśnika. To nie jest kwestia krainy geograficznej, tylko krainy umysłowej. A po trzecie, jedna z kobiet mojego życia, babcia Dudusia, obchodzi dzisiaj 98. urodziny. Hurra!
Ustalmy, zjawiają się w necie sondaże, co w fotel wbijają, że tak się wyrażę. Wynika z nich jasno, co przyznam w piosence, że fanów ma PiS coraz więcej. Ja tylko króciutko, by nudy nie wzbudzić u państwa serdecznych i miłych mi ludzi, domyślam się chyba, skąd sprawa wynika. W krainie na wschód od Kraśnika. Podatna tam gleba dla baśni i bajek, bo rząd ukochany wciąż daje i daje. W efekcie nie mają się lepiej być może, lecz także nie mają się gorzej. Poza tym nie muszą bez sensu się głowić, że na ten ich konstans ktoś musi zarobić. Średniaki te z głową, jak wszędzie na świecie, a ci mają, ech, sami wiecie. Ja nie mam do ludzi za głosy ich żalu, nie takie się rzeczy robiło dla szmalu. A poza tym, kiedy coś nam spada z nieba, poparciem odwdzięczyć się trzeba. Tu jedna uwaga, kiedy się, bo muszą, w obecnej sytuacji średniaki wykruszą. Zabraknie rodacy na wschód od Kraśnika nam nawet do ręki nocnika.